Siema, siema, z tej strony Jan Kozak. Wesołych świąt! Hu, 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 hu. Powiem wam tak, że święta już minęły, praktycznie Mikołaja. <laughs> To nic, ale ja jestem osobistym Mikołajem youtubera, czyli powiedzmy, że jestem takim youtuberem, jestem mega dobrym youtuberem. Tak sobie ja uważam, nie wiem, jak wy się cenicie, ale ja youtuber to jest mega fajne, jest luz, blues i także, no co, no wesołych świąt wam życzę, dużo, dużo szczęścia, pomyślności nowego roku i w ogóle. I także byście szczęśliwi w tym nowym roku. Jest moc. I powiem wam tyle. Szczęśliwego nowego roku, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Ja jestem Mikołajem. Życzę wam dużo szczęścia, pomyślności i żeby było ho, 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 wesołych świąt. <laughs> Także trzymajcie się zdrowia, szczęścia, w pomyślności. Elo mordy, do kiedyś tam. Do prawie pewnie nie za niedługo. Elo, bua.